Mam taką trudną do osiągnięcia misję w tym świetle, żeby nagrać. No właśnie, nawet nie wiem, co to jest za kot. Po wadze to bym strzelała, że to może być Gorczyca. Żeby nagrać, jaka jest słodziutka, jej się pazurki. O, jaka jestem słodziutka. Nie widać cię w ogóle zapewne. Nie rozpraszaj mnie, bo ja jeszcze mam 8 kotów do pozbawienia igiełek. Proszę tę łapeczkę. Przepraszam pani, czy pani może mi dać łapeczkę? Łapuncie? Nie da pani łapunci. Czemu pani łapunci nie da? Jesteś czarną plamą na tym filmiku tylko i wyłącznie. I tak naprawdę w rzeczywistości też. Dlatego nikt cię nie rozróżnia od siostry. <clears throat> Nie, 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 nie. Tam nie wchodzimy, moja droga. No i widzisz, całe BHP poszło, wiesz, gdzie.